Oczywiście, zdarzają się jednostki, które potrafią sprawnie poruszać się po wszystkich wymienionych umiejętnościach. To jednak wybitne wyjątki i nie o to w tym chodzi. Nie zawsze trzeba wszystko wiedzieć. I ja jestem tego najlepszym przykładem. Cześć! Witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Nazywam się Arkadiusz Pietrowiak, jestem CEO firmy Nixal. Na swoim kanale omawiam zagadnienia związane właśnie z automatyzacją i robotyzacją produkcji w możliwie prosty i zrozumiały sposób. Zapraszam do subskrybowania kanału i oglądania lub słuchania dzisiejszego odcinka. Dziś kolejny nietypowy odcinek i to od razu z kilku powodów. Po pierwsze, znowu kręcimy w innym miejscu. Jednak to już za chwilę będzie nasza docelowa nowa miejscówka. Jak widać, ściana za mną już pomalowana, jest jakieś tam światło, jest stół, ale brakuje plakatu i innych bajerów, które uczynią to studio nieco ciekawszym. Mogę jedynie zaprosić Was do oglądania kolejnych odcinków. Miejmy nadzieję, że całość nabierze barw jak najszybciej. Po drugie, mamy majówkę, więc siedzę w firmie sam i nagrywam dla Was ten odcinek. Ale też przede wszystkim myślę, że w majówkę nikt specjalnie nie chce się zajmować tematyką związaną z automatyzacją i robotyzacją. Wszyscy chcą trochę odpocząć, więc po trzecie i najważniejsze, dziś będzie tematyka dla mnie całkowicie niecodzienna, ale związana z tym, co nieuchronnie czeka niektórych, gdy tylko weekend majowy się skończy. Czyli dziś będziemy mówić o maturze. A właściwie to poruszymy temat tego, co potem, przynajmniej według mnie. Zatem, nie przedłużając, przechodzimy do meritum, czyli co robić po maturze, jeśli robotyka i technika w ogóle jest jedną z tych rzeczy, które Cię interesują. Jakoś tak się zdarzyło, że kilkukrotnie poproszono mnie o doradzanie ludziom znajdującym się na tym etapie wyboru ścieżki zawodowej.
Jak to jest być skrybą? Dobrze?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Poza jednym przypadkiem moja rada zawsze była taka sama. Jeśli interesuje Cię to, o czym ja mówię na co dzień, jeśli chciałbyś budować urządzenia i wdrażać rozwiązania, które są nie tylko efektywne, ale też efektowne, czy też wreszcie, jeśli wartością jest dla Ciebie sam fakt, że rozwiązanie, które wprawiasz w ruch, jest wielkie, skomplikowane i może zrobić człowiekowi krzywdę, ale tego nie robi, bo jest zrobione mądrze i z głową. W takiej sytuacji ja widzę tylko jedną opcję. Po maturze idź na mechatronikę. Prawdą jest, że jest wiele kierunków, na których możesz zdobyć część tej wiedzy, która jest potrzebna, aby zajmować się nowymi technologiami z obszaru robotyzacji. Ale w tym odcinku nie o to chodzi, by robić ich przegląd. Ja doradzam jedynie to, co sam uważam za słuszne i co sprawdziłem na sobie.
Można się z tym nie zgadzać? Oczywiście. Choć za chwilę wszystko uzasadnię. Często mówię o tym, także publicznie, że rekrutując nowe osoby do zespołu nie zwracam uwagi na ich wykształcenie lub jego brak. I to jest w pewnym sensie prawda. Na pewnych etapach dla Nixla pracowało dwóch bardzo dobrych programistów, których edukacja zakończyła się na poziomie matury. I to w żaden sposób nie przeszkodziło im rozwijać swoich umiejętności we własnym zakresie.
A czy ty mnie kiedyś widziałeś, żebym ja coś czytał? No nie. No. Co nie znaczy, że nie umiem czytać, nie, Krzysiu?
Ostatecznie też brak wykształcenia wyższego w żaden sposób nie przekładał się na poziom ich wynagrodzenia. Z byciem programistą to już jednak tak jest. Sporo wiedzy można pozyskać już nawet w liceum, jeśli ma się dobrego nauczyciela. Następnie trzeba już odsiedzieć swoje dupogodziny na programowaniu, podpierając się Googlem. Czasami studia mogą tu wręcz przeszkadzać. Inaczej się jednak sprawy mają, jeśli mówimy o konstruowaniu maszyn i urządzeń. Żeby zajmować się tym niezależnie od jakiej strony i w jakim zakresie, czy to projektując, czy programując, niestety trzeba udać się na studia. Nie znam niestety miejsca, w którym można by pozyskać niezbędną w tym zakresie wiedzę w odpowiedniej ilości. I tu z pomocą przychodzi właśnie kierunek mechatronika. Za chwilę wymienię Wam szereg umiejętności, które możecie nabyć w trakcie szeregu różnych zajęć teoretycznych i praktycznych, a które są niezbędne do tego, aby być wszechstronnym inżynierem. Na wstępie jednak zaprzeczę sam sobie. Mechatronika ani zapewne żaden inny kierunek na Polibudzie, choć może jest taki, o którym nie wiem i coś się w tej kwestii zmieniło, choć wątpię, nie zapewni Wam umiejętności na poziomie oczekiwanym przez rynek i pracodawców. Zaliczenie najważniejszych przedmiotów na 5.0 nie spowoduje, że staniecie się zaraz po studiach inżynierami z pięciocyfrową pensją netto. Studia służą zupełnie czemu innemu. Mają pokazać Wam inną perspektywę. Taką, której do tej pory nie widzieliście będąc w liceum czy technikum. Przede wszystkim jednak wartość ze studiowania jest tym większa, im więcej rzeczy jesteście w stanie poznać i im szerzej zgłębić daną dziedzinę czy zagadnienie.
Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam i co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie.
Można się ze mną nie zgadzać, ale to jest według mnie właśnie istotna przewaga mechatroniki nad kierunkami takimi jak robotyka i automatyka, elektrotechnika czy mechanika. Ilość zajęć na każdym z tych kierunków jest taka sama. Objętość materiału podobna. Skomplikowanie zapewne też, choć to zależy od tego, co komu przychodzi łatwiej. Jednak w każdym z wymienionych trzech przypadków będziecie głębiej wchodzić w daną tematykę. Przez to wzrasta ryzyko, że będziecie musieli odbębnić przedmioty tak szczegółowe, że nigdy więcej nie wrócicie do danego zagadnienia, a zaliczenie na 3.0 po poprawce przywitacie z radością. I takich przedmiotów może być wiele.
Mechatronika jest z kolei kierunkiem szerszym i to wcale nie powoduje, że rzadziej będziecie mieli niechęć do chodzenia na poszczególne zajęcia. Możliwe, że wręcz przeciwnie. Jednak większość siatek zajęć na uczelniach w Polsce na kierunkach mechatronicznych uwzględnia skrajnie różne przedmioty, od programowania przez sterowniki, po mechanikę płynów czy wytrzymałość materiałów. Gdy już podejmiecie decyzję co do tego, co interesuje Was najbardziej, to możliwe, że pozostałe zajęcia staną się katorgą. Ale należy tu pamiętać ważną rzecz. Znacząca większość tego, czego się uczy na tego typu kierunkach, obejmuje komplementarną wiedzę niezbędną do budowy, analizy i utrzymania nowych rozwiązań technicznych, prawdopodobnie dziś jeszcze nieistniejących. W początkach Nixal wraz ze mną w firmie pracowało kilka innych osób, które skończyły kierunek mechatronika. Wszyscy oni skończyli ten sam kierunek. Większość nawet w ramach jednej grupy dziekańskiej. I z tej grupy, która chodziła równo na te same zajęcia, po dołączeniu do firmy mieliśmy programistów zarówno w językach nisko- i wysokopoziomowych, którzy sami przebranżowili się na programowanie PLC czy też robotów przemysłowych. Po drugie, automatyków, którzy potrafili zaprojektować prawie każdy system sterowania i bezpieczeństwa. Po trzecie, konstruktorów, potrafiących wymyślać i składać funkcjonalne maszyny z tysięcy potencjalnie niepowiązanych ze sobą części. Po czwarte, projekt menadżerów, zajmujących się zarządzaniem projektami w obszarze budowy maszyn i automatyzacji. I po piąte, pracowników badawczo-rozwojowych, którymi w praktyce byli wszyscy wcześniej wymienieni, pracując nad rozwiązaniami tak innowacyjnymi, że młodemu zespołowi, jakim wtedy byliśmy, przyznano wsparcie rzędu kilku milionów złotych na prowadzenie badań zakończonych sukcesem.
Jesteśmy młode wilki. Nowy narybek. Najlepsi w mieście.
Oczywiście, zdarzają się jednostki, które potrafią sprawnie poruszać się po wszystkich wymienionych umiejętnościach. To jednak wybitne wyjątki i nie o to w tym chodzi. Nie zawsze trzeba wszystko wiedzieć. I ja jestem tego najlepszym przykładem. Nie jestem i nigdy nie byłem programistą, ale rozumiem, co taki człowiek do mnie mówi i na czym polega problem, z jakim się mierzy. Na co dzień zajmuję się biznesem, ale moim konikiem jest konstrukcja i opracowywanie nowych koncepcji, nowych urządzeń. Prawdopodobnie nie byłbym w stanie robić tego, co dziś tak bardzo lubię, gdyby nie szeroka wiedza, jaką zdobyłem w trakcie studiów. Szeroka tematyka, z jaką można zapoznać się na studiach mechatronicznych, pozwala na swobodną komunikację między członkami zespołu.
Każdy jest specjalistą w czymś innym, ale wszyscy mogą ze sobą rozmawiać i uszczelniać wzajemnie swoje pomysły. Nikt nikomu nie wciśnie ciemnoty, a możliwe nawet, że ludzie będą sobie wzajemnie pomagać. Po mechatronice możecie programować sztuczną inteligencję, która będzie napędzać autonomiczne auta. Nic, czego się nauczycie, Wam tego nie utrudni. A prawdopodobnie będziecie jednym z niewielu programistów, który będzie rozumiał zagadnienia związane z wytrzymałością, aerodynamiką czy układem zasilania. Nic, absolutnie nic nie stoi na przeszkodzie, aby po latach bycia coraz lepszym inżynierem w końcu przerzucić się na poziom menadżerski. W końcu, jak nikt, będziecie rozumieć większość tego, co dzieje się w firmie. Dobra, może nie nic. W praktyce bowiem jest tak, jak powiedziałem. Studia mają dawać jak najszerszą wiedzę. Z reguły to, czego się nauczycie w warstwie praktycznej, to dopiero początek. Wszystkiego później będziecie musieli nauczyć się sami. Ale warto najpierw spróbować jak najwięcej. Czego zatem możecie dowiedzieć się i nauczyć, studiując mechatronikę, czyli przedmioty i ich praktyczne zastosowanie. Po pierwsze, mechanika i wytrzymałość materiałów, czyli o tym, co ma jaką wytrzymałość i inne właściwości, jakie materiały stosować do budowy maszyn i urządzeń, ale też o tym, jakie siły działają na konstrukcję i jak zrobić, by konstrukcja to wytrzymała, bo tu naprawdę wiele jest możliwe. Po drugie, programowanie. Umiejętność programowania jest kluczowa w dzisiejszym świecie technologii. Studenci mechatroniki uczą się programować mikrokontrolery, sterowniki PLC oraz korzystać z różnych języków programowania takich jak C++, Python, Java i wiele, wiele innych. Po trzecie, projektowanie systemów mechatronicznych. Studenci zdobywają umiejętności projektowania zintegrowanych systemów, które wykorzystują mechanikę, elektronikę, informatykę oraz kontrolę procesów. Po czwarte, automatyka i sterowanie, czyli zdobywanie wiedzy na temat teorii sterowania oraz praktyczne umiejętności w zakresie projektowania i implementacji algorytmów sterowania. Nauczycie się, czym jest bramka logiczna i szereg innych kwestii. Część wiedzy może wydawać się z początku archaiczna. Zdziwi Was jednak, kiedy się Wam to przyda. Po piąte, robotyka. Poznanie podstaw robotyki, w tym kinematyki, dynamiki oraz programowania robotów przemysłowych i mobilnych. Czyli będzie nie tylko o tym, jak programować robota, ale też o tym, jak go zbudować i zaprogramować. Ale nie jak napisać program, który rusza robotem, tylko jak napisać wewnętrzny Windows robota.
33. Test. Wyłącz się, stop! Test 84.
Witaj, jestem Baymax.
Odpalił! A! No w końcu!
Po szóste, sztuczna inteligencja. Znajomość podstaw sztucznej inteligencji i jej zastosowań w mechatronice, takie jak na przykład uczenie maszynowe, sieci neuronowe, algorytmy genetyczne, temat ultraprzyszłościowy, do tego chyba nikogo nie trzeba przekonywać.
Po siódme, systemy wbudowane i internet rzeczy, czyli zrozumienie projektowania i programowania systemów wbudowanych oraz zastosowań internetu rzeczy w kontekście mechatroniki. Po ósme, praca z narzędziami projektowymi i symulacyjnymi, czyli umiejętność korzystania z narzędzi do projektowania, symulacji, analizy systemów mechatronicznych takich jak CAD, MATLAB, Simulink, LabVIEW, ROS, szereg innych tego typu programów. I bardziej miękkie tematy, czyli umiejętności interpersonalne. Praca w zespołach projektowych rozwija umiejętności komunikacji, współpracy, zarządzania czasem i liderowania. I ostatnie, rozwiązywanie problemów, czyli tak zwany problem solving. Mechatronika kładzie duży nacisk na umiejętność analizy, identyfikowania i rozwiązywania problemów technicznych. I wiele, wiele innych. Ale to już znajdziecie w opisach kierunków na uczelniach, które wybierzecie. Osobiście ukończyłem zarówno zarządzanie inżynierię produkcji, jak i mechatronikę. Oba kierunki mogę Wam gorąco polecić, choć ten drugi także w tym wideo polecam każdemu, kto chce mieć jak najwięcej wspólnego z techniką i lubi czasem sam się ubrudzić. A tymczasem nie przedłużam. Wiedza do matury sama się nie wchłonie. Powodzenia! Jeśli się Wam podobało, to wiecie co zrobić. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie, Spotify czy Apple Podcast, gdzie Wam wygodnie i gdzie aktualnie tego słuchacie. A tymczasem życzę Wam spokojnego dnia i do usłyszenia za tydzień. Cześć!